Dłonie nie moje. Kamera tu. Karta Nel. Ląduje, a tutaj, zobacz. Reszta zresztą też. Nie ma jej na górze. I to na trzy. Raz, dwa, trzy. Nel.
Nie, dobra, nie.
Dobrze. Za mocne? No to Bartosz, pokażę ci, jak to działa, okej?
Dobra.
Ale jest haczyk. Ty nie zobaczysz, wszyscy dookoła zobaczą, ale tobie się będzie podobało najbardziej. Może tak być?
Dobra, jestem za.
Jak zobaczycie, jak ona wskakuje na górę, to Bartosz, nie spuszczaj jej z oczu, dobra? Tak. Raz, dwa, trzy. Gdzie jest? W lewej czy w prawej?
No nie, dobra.
Bardzo dobrze, jeszcze się nic nie wydarzyło. Słuchaj, Bartosz, żeby było prościej, zobacz, wysunę ją dla ciebie do przodu, żebyś widział podpis Nel i dopchnę powolutku do tego wachlarza, dobra? Bez żadnych gwałtownych ruchów. Powolutku. O, idealnie. O.
Dobra, już przegrałem.
O, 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 o.
Już nie patrzę na to, ja wiem, że ona tu jest.
Bartosz, i do moich zębów. Kto mi to wsadził do gęby, nie? Nie. O. No to słuchaj, co mnie zastanawia najbardziej, zanim podpisałaś kartę Nel, od samego początku w pudełeczku była jedna. Widzisz o tym? O! Dzień dobry.